Przetestujmy croissanta ze słonym karmelem i popcornem. Kupiłam go w Biedronce za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, waży on osiemdziesiąt gramów. Tak się prezentuje, ma taką brązową polewę posypaną popcornem. Jest raczej takich standardowych rozmiarów croissantów z marketu. Tak wygląda po przekrojeniu. Wygląda na to, że jest dość sporo tego nadzienia. Ale najważniejsze, spróbujmy! Ciasto tego croissanta, no to wiadomo, jest to typowe ciasto croissantów, tylko że w tym wypadku jest dość suche. Zresztą tak samo jak miało to miejsce w przypadku croissanta pistacjowego. No, nie jest to ciasto, którego bym oczekiwała, ale w smaku jest całkiem smaczne. Polewa tego croissanta jest całkiem smaczna. Jest ono o smaku karmelowym, ale nie takim naturalnie karmelowym, tylko jest to taki bardziej aromat karmelowy, trochę jak macie takie czekolady karmelowe, tylko że nie z nadzieniem karmelowym, tylko takie całe karmelowe. No to jest to mniej więcej taki smak. Popcorn w tym croissancie bardzo fajnie komponuje się ze smakiem karmelowym i daje taki przyjemny, prażony aromat, który mi osobiście trochę kojarzy się z Kinder Country. Nadzienie tego croissanta jest słodkie, gładkie w konsystencji, jednolite. Jest też lekko słone, co uważam, że jest no oczywiście plusem, no bo miał być to słony karmel. W smaku powiedziałabym, że jest to coś pomiędzy takimi karmelkami Werther's a masą kajmakową. Trochę przypomina mi właśnie te karmelki, ale też troszkę masę kajmakową. Ogólnie uważam, że jest to dobry smak nadzienia karmelowego. Podsumowując, uważam, że jest to bardzo smaczny croissant. Ma suche ciasto i nie da się tego pominąć, ale ma też bardzo dużo tego nadzienia, które bardzo dobrze komponuje się z popcornem. Ja Wam mogę polecić tego croissanta, ale weźcie pod uwagę, że to ciasto jest suche. Plus uważam, że ten croissant jest zdecydowanie lepszy niż croissant pistacjowy z Biedronki.